Dzień dobry, dzisiaj w studio wpolityce.pl profesor Jan Żaryn, kandydat na senatora z okręgu numer 40, czyli okręgu podwarszawskiego. Witam.
Witam, dzień dobry.
Panie profesorze, zacznę od pytania takiego. W kampanii wyborczej ogólnopolskiej kwestia polityki historycznej jest raczej spychana gdzieś na margines. Tak naprawdę mówią o tym kandydaci Prawa i Sprawiedliwości, mówi o tym Paweł Kukiz. Dla pozostałych to jest temat, wydaje się, marginalny i nieważny. Czy to jest dobre podejście?
Mam wrażenie, że nie tylko jest to wynikiem próby marginalizowania tego tematu, szczególnie przez PO i PSL, czyli dotychczasową koalicję, co raczej efektem, mam nadzieję, bardzo wyraźnego wstydu. Wstydu za to, co przez te 8 lat koalicja zdążyła negatywnego zrobić w sferze polskiej polityki historycznej, a zaniechanie, zaniedbanie, brak wizji to także są grzechy z punktu widzenia polskiej racji stanu, a bez wątpienia dzisiejszy rząd koalicyjny albo z racji nieumiejętności przewidywania, co jest polską racją stanu, albo z racji jakiegoś własnego problemu tych ludzi, jakiegoś ukrytego może wstydu za to, że są Polakami, nie są zobligowani tak wewnętrznie do tego, żeby bronić naszego dobrego imienia i nie są zobligowani do tego, żeby zajmować się na serio przestrzenią, w której trzeba mieć pewną wyobraźnię, przestrzenią, którą nazywamy polską polityką historyczną. Na przykład wewnątrz kraju Polski ta edukacja powszechna powinna nie być w przypadku historii zamykana, skracana, kastrowana, tak jak się to odbywa w ciągu tych ostatnich 8 lat. I to można powiedzieć, że planowo, sukcesywnie, co reformatorzy w cudzysłowie, to tym bardziej marginalizują ten przekaz historyczny, tylko odwrotnie, właśnie ten czas współczesny, po latach PRL-u, 25 lat wolności, w której jesteśmy i za którą już odpowiadamy, my tylko i wyłącznie, powinien być to czas w edukacji powszechnej, między innymi wypełniony zobowiązaniem do tego, żebyśmy się wzajemnie rozpoznali. Historia Kaszubów, historia dzieci uratowanych, które przeżyły ludobójstwo na Wołyniu, rodziny katyńskie, tragedię na Śląsku w 1945 roku. Bardzo wiele różnych aspektów tych lokalnych naszej historii, które Były w lokalnych przestrzeniach obecne, czy terytorialnie, czy obecne w rodzinach, też lokalnie, w pewnej sferze rodzin, na przykład cała kultura ziemiańska, której ja jestem akurat reprezentantem, to też jest pewna niszowość, która gdzieś w społeczeństwie funkcjonowała, ale my wzajemnie jako Polacy się w tym nie rozpoznaliśmy. Od tego jest między innymi państwo suwerenne, żeby właśnie to wzajemne rozpoznanie zaiskrzyło i spowodowało, że jesteśmy wspólnotą. Dziś odkryliśmy, ale nie dzięki państwu, tylko właśnie z racji oddolnej, takiej obywatelskiej inicjatywy, że jesteśmy zdolni do wspólnego przeżywania żołnierzy wyklętych i tego etosu walczących za wszelką cenę straceńców, którzy nie chcieli się pogodzić z werdyktem świata, prawda, w 1945 roku. No ale to oznacza, że my mamy taką wolę, taką potrzebę oddolną, ale państwo tak jakby wbrew występowało, tylko trzeba samemu szukać samorządnie, oddolnie, obywatelsko tej woli współtworzenia wspólnoty narodowej. A na zewnątrz, no to w ogóle już tragedia. Platforma Obywatelska i PSL de facto doprowadziły do tego, że można sobie fałsz historyczny wpisać do języka komunikacji międzynarodowej w dyplomacji, w czymś, co nazywamy językiem komunikacji międzynarodowej. I ten fałsz historyczny dotyczący historii Polski służy przecież temu, żeby w gruncie rzeczy nas deprecjonować, żebyśmy nie byli zdolni do podmiotowości na arenie międzynarodowej. No to ja dziękuję bardzo. Rząd polski powinien to rozumieć i temu przeciwstawiać się.
No właśnie, tutaj chciałem wejść w słowo, bo usłyszałem w kampanii wyborczej taką deklarację z ust Jarosława Kaczyńskiego, że dzisiaj Polsce potrzebne są 2-3 filmy fabularne, wysokobudżetowe, takie, które będą odkłamywać, czy też będą reakcją na kłamstwa, które padają na temat roli Polaków w historii, powiedzmy, II wojny światowej.
Szczególnie II wojny światowej. Tak, Mel Gibson, jeżeli byłby poproszony i zaproszony do współpracy w stworzeniu wielkiego przesłania historycznego dotyczącego czy to Polaków ratujących Żydów, czy fenomenu Powstania Warszawskiego, czy Polskiego Państwa Podziemnego, czy właśnie żołnierzy podziemia niepodległościowego i wybitni aktorzy amerykańscy, którzy odtwarzają rolę rotmistrza Pileckiego, pułkownika Stanisława Kasznicy, to by oznaczało, że jesteśmy zdolni do tego, żeby światu zaproponować, ale może nawet więcej, w pewnym sensie nakazać, żeby zanim się będą wypowiadali luminarze świata zachodniego na temat historii Polski, no to jednak, żeby wniknęli w tą treść naszych dziejów. Tak samo jak warto ewidentnie powołać do życia instytucje, które byłyby wspierane przez państwo polskie, budżet, czy bezpośrednio, czy pośrednio, a które to instytucje zajmowałyby się nie tylko tą ochroną dobrego imienia Polski na Zachodzie, czyli jakby zajmowały się, co jest bardzo potrzebne, reagowaniem na antypolonizmy, ale także na przykład fundowali studentom amerykańskich uczelni, francuskich, brytyjskich, twórcy takich instytutów stypendia, które to stypendia byłyby skierowane na rozpoznanie historii Polski. Budujemy w ten sposób wpływ na tworzenie się elity intelektualnej świata zachodniego, ale już w duchu propolskim. My mamy bardzo duże zaniedbania, dlatego między innymi, że w ciągu wielu dziesięcioleci te elity intelektualne zachodnie i amerykańskie używały sobie nieprawdziwej historii Polski, przekazywanej bądź to przez politykę historyczną rosyjską, niemiecką, żydowską na terenie amerykańskim. Trzeba to rozpoznać, ale to rozpoznanie jest oczywiste. My już wszystko wiemy, jeśli chodzi o analizę przeszłości. Teraz chodzi o to, żeby wejść z przekazem polskim i przedyskutować jeszcze raz to, co zostało bardzo mocno już osadzone w strukturze myślenia ludzi Zachodu, tak żeby no, jednak te mity antypolskie zostały zburzone i tego bez Polaków nikt nie uczyni, nikt nie będzie tym zainteresowany. Państwo polskie musi być tym zainteresowane.
Mamy nadzieję, że państwo polskie w nowym rozdaniu, że tak to powiem brzydko, zadba o tą politykę historyczną. Przejdźmy do samej kampanii.
Dobrze.
Kampania jest już na finiszu, mamy duże wydarzenia telewizyjne, debaty, ale mamy też kampanię, która jest prowadzona w małych miejscowościach. Jak pan, spotykając się z ludźmi, odbiera ludzi, którzy w niedzielę pójdą do urn wyborczych? Czy to jest rzeczywiście oczekiwanie tej wielkiej, dobrej zmiany?
Z jednej strony można powiedzieć, że kampania jest telewizyjno-billboardowa i to jest taka fasada demokracji. Mam nadzieję, że ludzie, którzy żyją w konkretnych realiach, nie są już tak jednoznacznie poddani, jak niewolnicy, temu przekazowi billboardowo-telewizyjnemu.
Wydaje się, że główna oś kampanii wyborczej to są wybory do Sejmu, co jest oczywiste, tak?
Jasne.
Wiadomo, że chodzi o to, kto będzie miał zdolność sformowania rządu. Natomiast proszę, i stanowienia prawa.
I stanowienia prawa, bo to jest ta główna izba oczywiście.
Natomiast gdyby miał pan zachęcić naszych widzów, czytelników portalu wPolityce do tego, żeby też rozważnie wybierać kandydatów do Senatu. Do czego jest nam potrzebny Senat dzisiaj?
Senat to taka izba trzeźwości, nie tylko w sensie dosłownym, ale także intelektualnej trzeźwości, pewnego widzenia spraw długofalowych, które są szalenie istotne właśnie z perspektywy, którą nazywamy polską racją stanu. Posłowie z tego Wykoncypowana struktura i kompetencje rządu. To jest bieżąca polityka, bardzo często uwikłana w spory, które w ciągu godziny, dnia i tygodnia już są historią zupełnie niedostrzeganą, ale w momencie tworzenia się tej rzeczywistości sporu wydaje się, że wszystko jest oparte na rozwiązaniu tegoż właśnie jedynego sporu parlamentarnego. Senat ma tę przewagę, że może spojrzeć na polską rację stanu z dystansu. Czasem nawet trzeba spojrzeć, nie czasem, tylko w ogóle trzeba spojrzeć z dystansu 20, 30, 40 lat, żeby odnaleźć priorytety i żeby na dodatek pokazać, że w takim razie ten dzisiaj wydający się spór czy problem egzystencjalny dla państwa polskiego de facto nie wpisuje się w strategię, która podpowiada, że gdzie indziej są problemy rzeczywiste. Tu można w związku z tym odpuścić, tam można bardziej przykuć swoją uwagę i to jest też takie doradztwo ze strony Senatu wobec kolegów i koleżanek, które są parlamentarzystami Izby Niższej, którzy siłą rzeczy muszą być uwikłani w tą bieżącą rzeczywistość partyjno-polityczną, która może przesłonić właśnie polską rację stanu w tym rozumieniu długofalowym.
Bardzo dziękuję. Także, drodzy Państwo, wybierając senatorów, także wybierajmy rozważnie. Naszym gościem kandydat właśnie na senatora z listy Prawa i Sprawiedliwości z okręgu 40 podwarszawskiego, profesor Jan Żaryn. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.